Miejscówka nad jeziorkiem Ténine. Dosyć fajne jeziorko, tak wysoko w górach. No jest to dzikie miejsce, nie jest to parking, ale całkiem sympatyczne. Tak naprawdę to jest umiejscowione na trasie zjazdowej narciarskiej, także zimą tu narciarze tędy przez te mostki śmigają na nartach, a latem całkiem fajne miejsce na biwaczek. I tak to wygląda. No jest tu niedaleko droga, ale też jest jakaś boczna. Nie jeżdżą tu za bardzo samochody nawet w dzień. Także podejrzewam, że wieczorem jest tu cisza i spokój. No my nie będziemy tu nocować, bo za wcześnie jest. No ale miejsce godne sfilmowania.